Jarosław Kaczyński i jego partia rozpoczęli niedawno kampanię przed najbardziej wyczerpującym rokiem w historii rządu Zjednoczonej Prawicy. Prezes PiS podczas wizyty na gali Strefy Wolnego Słowa Gazety Polskiej dokonał porównania, które nie zostało najlepiej przyjęte przez sporą część komentatorów. Szef koalicji rządzącej wskazał swoje oddziały szturmowe. Gazeta Polska to najbardziej związane ze środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości wydawnictwo w kraju. Jej publicyści pozostają w bardzo bliskich osobistych kontaktach z wieloma politykami obozu władzy, a rządzący wcale nie kryją się z wdzięcznością za wsparcie, jakie codziennie od nich otrzymują. Jarosław Kaczyński nazwał nawet gazetę oddziałami szturmowymi swojego ugrupowania. Słowa te padły podczas przemówienia, które wygłosił z okazji wizyty na gali Strefy Wolnego Słowa. Podczas wydarzenia, którego celem jest uhonorowanie najważniejszych zdaniem redakcji osób w danym roku. Nagrody przyznaje się w następujących kategoriach: Człowiek Roku 2018 Gazety Polskiej i Człowieka Roku Klubów Gazety Polskiej. Dziennikarze przyznają także nagrodę imienia Grzegorza i Wielkiego. Z imprezy z nagrodami wyszli prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki, prof. Krzysztof Szwagrzyk, profesor Krzysztof Legutko i znany reżyser Patryk Vega. Nie obyło się jednak bez kontrowersji. Oddziały szturmowe Jarosława Kaczyńskiego, odnosząc się do długiej współpracy Prawa i Sprawiedliwości z Gazetą Polską, która stała przy partii także w najtrudniejszych dla niej momentach, Jarosław Kaczyński opisał rolę, którą dziennikarze odgrywali przez cały ten czas. Jego zdaniem dzięki poparciu, które wyrażają na łamach swojej gazety przekonując wyborców do PiS, zostali oddziałami szturmowymi, co wywołuje raczej oczywiste skojarzenia.
O tym, co przypomina użyte określenie, napisał m.in. historyk Stanisław Żerko. Po niemiecku Sturmabteilungen, w skrócie SA. Niedobrze się kojarzy, czytamy. SA to oczywiście oddziały zorganizowanej i uzbrojonej po zęby bojówki niemieckiej NSDAP, która zajmowała się siłową likwidacją przeciwnych partii organizacji, szczególnie tych komunistycznych. Organizacja była przez długi czas podstawą władzy nazistów, lecz w wyniku intrygi z 1934 roku straciła swoją pozycję na rzecz SS. Pomimo niekorzystnych konotacji, Kaczyński podtrzymał swoje słowa w rozmowie z Niezależną, w której rozwinął tę myśl. Kiedyś to był taki oddział szturmowy, który przedzierał się przez pozycje, które w gruncie rzeczy niemal wyłącznie zajmowali wrogowie. Dzisiaj to jest oddział szturmowy potężnej już armii, która idzie ku zwycięstwu. Jestem o tym przekonany. Każda armia potrzebuje takiego oddziału uderzeniowego, szturmowego i dzisiaj kluby Gazety Polskiej takim oddziałem są, wytłumaczył Jarosław Kaczyński. Nadchodzą wybory do Parlamentu Europejskiego już pod koniec maja Polacy wybiorą nową, 51-osobową reprezentację naszego kraju do Parlamentu Europejskiego. Jako pierwsze najważniejszych polityków na swoich listach przedstawiło Prawo i Sprawiedliwość. Ugrupowanie stawia na znane i doświadczone twarze, a także zadziwia liczbą wysoko postawionych w państwie osób. Jedynkami zostali m.in. Beata Szydło, Joachim Brudziński i Anna Zalewska. Cała trójka zasiada w Radzie Ministrów, a Szydło jest nawet jej wiceszefową. Do tego ministerialnego grona doszedł także Witold Waszczykowski, były minister spraw zagranicznych.